Tę podstawową wersję, bardziej zorientowaną na jeździe turystycznej, łatwo rozpoznacie po wyższej szybie i po tym przednim błotniku, który jest usytuowany tak bliżej przedniej opony. Jeżeli chodzi o R-kę, to od razu już na pierwszy rzut oka widać, że ona chce jeździć w terenie. Bardzo chce jeździć w terenie. Poznacie ją po tym błotniku. No i po bardziej skróconej szybce, ale to nie to tutaj jest najważniejsze. Potem go poznacie. Ale najważniejsze jest oczywiście inne zawieszenie. Tutaj mamy większy skok, aż 240 mm skoku z tyłu i z przodu. No i przy okazji też oczywiście większy prześwit.